Dzisiaj Jezus przechodzi obok nas, abyśmy mogli przeżyć scenę opisaną w Ewangelii w realistyczny sposób, w wielu osobach wykluczonych społecznie, którzy zwracają się ku chrześcijanom, aby znaleźć w nich dobroć i miłość Jezusa. W czasach Pana trędowaci należeli do grupy wykluczonych społecznie. W rzeczywistości tych 10 trędowatych wyszło na spotkanie Jezusa przy wejściu do wsi, ponieważ nie mogli wchodzić do zamieszkiwanych stref ani zbliżać się do ludzi. Zatrzymali się w oddali. Modlitwa dnia. Przy odrobinie wyobraźni każdy z nas może wyobrazić sobie obraz osób wykluczonych ze społeczeństwa, które mają imiona tak jak my. Imigranci, narkomani, przestępcy, chorzy na AIDS, bezrobotni, ubodzy. Jezus chce ich przywrócić do życia, uleczyć ich cierpienia, rozwiązać ich problemy i prosi nas o bezinteresowną, bezpłatną i skuteczną współpracę z miłości. Ponadto uświadamiamy sobie w każdym z nas lekcję, której udziela Jezus. Jesteśmy grzesznikami i potrzebujemy przebaczenia. Jesteśmy ubogimi, którzy wszystkiego oczekują od Niego. Czy bylibyśmy w stanie powiedzieć, tak jak trędowaty: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nade mną? Czy potrafimy zwracać się do Jezusa z głęboką i ufną modlitwą? Czy naśladujemy uzdrowionego trędowatego, który wraca do Jezusa, aby Mu podziękować? W rzeczywistości tylko jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga. Jezus tęskni za pozostałą dziewiątką. Czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Święty Augustyn pozostawił następujące zdanie. Dzięki Bogu. Nie ma nic, co można by powiedzieć w sposób bardziej zwięzły, ani nic bardziej użytecznego do zrobienia niż te słowa. Jak więc dziękujemy Jezusowi za wielki dar życia, naszego i naszej rodziny, za łaskę wiary, świętą Eucharystię, przebaczenie grzechów? Czy nie zdarza się nam czasem, że nie dziękujemy Mu za Eucharystię, mimo że często w niej uczestniczymy? Eucharystia jest, nie ma co do tego wątpliwości, naszym najlepszym doświadczeniem każdego dnia. Zostań z Bogiem.